Sposób, który Wam dziś przedstawię, moglibyście klepać tak naprawdę do samego maja i będziecie bez wątpienia zadowoleni z jego efektów. Pierwszą rzeczą, jaką musicie wykonać, to ustalenie sobie celu na dany dzień. Wybieracie dział lub temat, którego chcecie się dziś nauczyć lub powtórzyć. W trakcie przyswajania wiedzy wykonujecie notatkę, mapę myśli lub cokolwiek innego, co jest dla Was skuteczne podczas nauki. Do takich szczególików przejdę jeszcze w kolejnych filmach. A następnie, niedługo po zapoznaniu się z tematem, utrwalacie swoją wiedzę, korzystając z bazy pytań powtórkowych z biologii, w której znajdziecie setki zestawów fiszek. Po takiej czynności Wasza wiedza jest już bardzo uporządkowana w głowie. Należy teraz wykorzystać ją w praktyce. Dlatego wchodzicie na stronę BiologHelp lub Matura Biolchem, zaznaczacie zadania z tematu, którego uczyliście się przed chwilą i spośród znalezionych zadań polecam ze swojej strony zacząć od tych najstarszych, ponieważ dzięki temu dowiecie się, jak zmieniają się typy zadań z danego działu na przestrzeni lat, jak wyglądają zadania maturalne oraz czego możecie spodziewać się na swojej maturze. Prawdą jest również to, że im szybciej zaczniecie korzystać z fiszek podczas nauki, tym łatwiej będzie Wam wejść w tryb przyswajania wiedzy na studiach, ponieważ utrwalanie informacji przy użyciu fiszek to podstawowa czynność, którą wykonują studenci kierunków nie tylko medycznych na całym świecie. Powodzenia oraz owocnej nauki.